Ja jako burmistrz, szanowni Państwo, ja sobie tutaj nic nie mogę zarzucić. Podjąłem pewne kroki, zdecydowane kroki związane z odwołaniem byłego pana prezesa, pana Klukaczyńskiego i twierdzę, że zrobiłem to w sposób przemyślany, bo są nieprawidłowości i jeśli chodzi tutaj o te nieprawidłowości, to też oddam pani mecenas głos, żeby pani mecenas tutaj w paru zdaniach też wypowiedziała się.
Tutaj powiem tak krótko o najważniejszych nieprawidłowościach. Tych nieprawidłowości jest wiele, ale dla takich może najbardziej, o takich najbardziej znaczących dla Państwa. Pierwsza inwestycja miała zostać oddana w październiku do użytku w październiku 2014 roku. Do chwili obecnej inwestycja nie została odebrana z uwagi na to, iż technologia, którą zastosowano na ujęciu wody, nie spełnia tak zwanych parametrów. Jeżeli chodzi o kwestię technologii, to tutaj poprzednie władze zarządu dopuściły się takich uchybień, które skutkują do dnia dzisiejszego tym, że inwestycja, ujęcie wody, inwestycja nie może zostać zakończona. Nie ma rokowań co do tego, ażeby ta technologia sprawdziła się. Obecny prezes zarządu przesunął termin odbioru inwestycji do końca tego roku, ale nie jest to termin pewny i realny. Nie mamy tutaj żadnej pewności, iż to ujęcie zacznie pracować tak, jak powinno. Duże również tutaj nieprawidłowości były na etapie wyboru inwestora, czyli realizacji tak zwanych zamówień publicznych, ale tutaj podejmujemy akurat konkretne czynności mające na celu ustalenie tych nieprawidłowości. Jeżeli to już będzie stwierdzone, to wówczas będziemy mogli powiedzieć więcej. Ja z mojego punktu widzenia mogę tylko powiedzieć, że są to bardzo duże nieprawidłowości i jest ryzyko podejrzenia narażenia na szkodę tutaj zakładu wodociągowego. Jest to bardzo duża szkoda.
Czy coś Państwo jeszcze chcieli powiedzieć, coś zabrać głos? Jakieś pytania? Bardzo proszę. Ostatni moment. Jeśli nie, nie widzę, to bardzo proszę, może Pana burmistrza jakieś słowo końcowe.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem Państwu podziękować serdecznie za udział w tym spotkaniu. Dziękuję za tę naprawdę taką merytoryczną, konstruktywną dyskusję. Szanowni Państwo, myślę, że tutaj spełniłem Państwa oczekiwania wspólnie tutaj z Panią mecenas i z Panem Naczelnikiem Grzegorzem i z panem prezesem. Jesteśmy do Państwa dyskusji po tym spotkaniu. Możemy rozmawiać tutaj w cztery oczy. Zachęcam do takiej dyskusji. Odpowiemy na każde jedno nurtujące tutaj Państwa pytanie. Ja tutaj mogę się zobowiązać, że ta część miasta, ja tu widziałem, Szanowni Państwo, bo w Kole mieszkam prawie 30 lat, ta część miasta zawsze była pomijana w każdej jednej tutaj jakiejkolwiek dystrybuowaniu środków finansowych. Ja Państwu się zobowiązuję, że na pewno o tej części miasta będę pamiętał i zrobię wszystko, żeby tutaj dobrze się Państwu żyło, dobre, żebyście Państwo mieli drogi i myślę, że tutaj Państwo radni tutaj moją osobę wesprą. Szanowni Państwo, wiele teraz ostatnio pojawiło się tutaj takich kontrowersji. Została powołana tutaj taka grupa referendalna do przeprowadzenia referendum, Szanowni Państwo, żeby moją osobę odwołać. Szanowni Państwo, decyzja należy wyłącznie do mieszkańców, czy to referendum się odbędzie, czy się, Szanowni Państwo, nie odbędzie. Ja tylko mogę Państwu stwierdzić jedno, że grupa referendalna, która została utworzona wśród mieszkańców, są to, Szanowni Państwo, ludzie, których zwolniłem, po prostu mówiąc, przepraszam za taki język, albo dyscyplinarnie, albo odwołałem ich w sposób przewidziany pewnymi normami prawnymi. Ja ślicznie Państwu dziękuję, życzę miłego wieczoru. Jeśli Państwo teraz ktokolwiek